Mam tyczkę taką, jakąś byle jaką. Kudry takie małe już spadły, ciekawe. Dwunastak. Z 2 kilo raptem. Nic, trzeba to gdzieś rzucić w krzaki i połazić jeszcze. Tak się kurde już wcześniej domyślałem, bo znalazłem łopatkę wywleczoną z potoku. Poszukałem trochę i znalazłem resztę. Nic to specjalnego, ale trzeba zabrać. Śmieszny ten koziołek.